Dzień dobry kochani, dzisiaj w roli głównej More Lova, ale zanim przejdziemy do makijażu, mam dla Was tutaj krótką pogadankę. Słuchajcie, 2 dni temu napisała do mnie dziewczyna na Instagramie w wiadomości prywatnej, dziwnej treści wiadomość. Zaczęła od tego, że w ogóle lubi moje konto i lubi mnie oglądać i jest wielką fanką i też ogląda moje filmy na YouTubie. Natomiast chciałaby mi doradzić pewną rzecz, że tak naprawdę moje konto zarówno na YouTubie, jak i na Instagramie to są konta makijażowe, więc ja tak naprawdę powinnam się skupić tylko na makijażu i na pielęgnacji i ogólnie nie opowiadać o niczym innym. Ktoś, jeśli wchodzi na takie konto, to on oczekuje makijażu i pielęgnacji i powinnam się skupić tak naprawdę tylko na tych tematach. No więc tak, ja jestem takim człowiekiem, który lubi rozmawiać. Jestem człowiekiem, który lubi ludzi. Jestem człowiekiem, który lubi interakcje z ludźmi, z widzem. Ja w ogóle sobie nie wyobrażam, słuchajcie, że ja tylko rozmawiam na temat makijażu i pielęgnacji. Dlaczego? Dlatego, że my tutaj na YouTubie i na Instagramie tworzymy jakąś fajną, taką, może jeszcze nie dużą, ale społeczność. Ja się czuję, słuchajcie, jakbym miała z tamtej drugiej strony koleżanki. Naprawdę. Bardzo często zresztą wątek, który poruszam na YouTubie, my później w wiadomościach prywatnych między sobą kontynuujemy na Instagramie. Słuchajcie, to jest piękne. Ja w ogóle nie wiem, jak można się ograniczać tylko do makijażu i do pielęgnacji. Ja po prostu nie jestem takim typem. Słuchajcie, dla mnie jakby kobieta, piękno kobiety to nie jest tylko makijaż i pielęgnacja, ale przede wszystkim zdrowy tryb życia, dieta, pokochanie i akceptacja własnego ciała. Słuchajcie, to jest mega ważne. Owszem, ja kocham makijaż, ja kocham pielęgnację, ale kocham też ludzi, kocham też życie. I życie to nie jest tylko makijaż i pielęgnacja, ale życie to jest to wszystko, co nas otacza. Ja uwielbiam z Wami wymieniać poglądy. Te poglądy niekoniecznie muszą się zgadzać z moimi, tak? No i Jezu, no nie wiem, ja w każdym razie nie zamierzam iść w tym kierunku. Myślę, że jeżeli to komuś nie pasuje, to ten ktoś ma jakby dwa wyjścia. Pierwsze wyjście To po prostu włączać sobie ten kawałek, gdzie jest makijaż i wyłączać głos. <laughs> A drugie wyjście, poszukać sobie innego kanału z kimś, kto tylko rozmawia o pielęgnacji i makijażu. Wszystko w temacie, przechodzimy do makijażu. Z przyczyn technicznych nie mogę być aż tak blisko dzisiaj Was, jakbym chciała, natomiast mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Zanim zacznę makijaż, pokażę Wam kolorki tej palety. Nie wiem, czy kamera oddaje piękno tych kolorów, ale już sami widzicie, że w palecie są 4 błyski i 5 matów. No, powiem, że kolory są fantastyczne i naprawdę jest tu mnóstwo moich kolorów, więc z miłą chęcią rozpocznę ten makijaż dla Was. Najpierw wezmę sobie cień, który się nazywa morelowy. I ten morelowy cień nałożę sobie dosyć wysoko, tutaj na łuk brwiowym, nad załamanie powieki. Oczywiście nie dojeżdżając do brwi, ale będzie dosyć wysoko. A właśnie się kapnęłam, że wszystkie moje ulubione pędzle są w praniu, więc będę musiała korzystać i z zamienników. I mam tutaj taki pędzelek AliExpress z Bailey. Tym pędzelkiem, tak właśnie teraz się zastanawiam, od czego zacząć, ale chyba wezmę suszoną. Suszona to jest piękny, piękny żółty kolor i ten żółty kolor, tym żółtym kolorem pojadę w załamanie powieki i ciuteńkę powyżej. No zobaczcie, jaki pigment jest. A naprawdę prawie tego nie nabieram na pędzelek. I to samo robię tutaj, w załamanie powieki i ciuteńkę wyżej. No i weź tu nie kochaj Glam Shopu. No nie kochaj Glam Shopu. No jak to wszystko po prostu, co tylko weźmiesz do ręki, co tylko weźmiesz na pędzelek, to wszystko jest mega jakość, więc wow. Pojadę sobie teraz z dżemem. Zobaczcie, co się dzieje tutaj. To jest taki, nie wiem, brązowo-rdzawy kolor. Okropnie przepiękny. Można tak nazwać kolor, że jest coś okropnie przepiękne. Jeśli można, no to ten kolor jest po prostu przecudnie przepiękny.
Wezmę teraz na paluszek bakalię i bakalią polecę do środeczka, czyli bliżej wewnętrznego kącika. I z drugiej strony również włożę bakalię. Biorę teraz malutki jakiś pędzelek. Będzie to Hulu P46. Jeszcze biorę bakalię na ten pędzelek i jeszcze bakalią dojeżdżam tutaj do kącika wewnętrznego. Wezmę sobie jeszcze tą bakalię na płaski pędzelek i chcę nią troszkę podjechać wyżej, żeby nie zaczynała się na samej powiece ruchomej, ale również żeby robiła taką poświatę lekką wyżej. I na dolną powiekę, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale ja sobie wymyśliłam, że dam multivitaminkę i ten makijaż po prostu będzie wściekle wściekły. Więc naprawdę nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Bo ta multivitaminka to jest taka różowo-różowa, słuchajcie. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, no ale zobaczymy. Kto nie ryzykuje, ten nie ma. Tak mówią i to jest po prostu sprawdzona prawda, więc zobaczymy. Jeszcze tym różowym, słuchajcie, nie chcę, żeby to tak się kończyło i było odcięte. Idę sobie lekko, lekko, lekko nad załamanie powieki, ale lekko. No, powiem tak, nieźle. Zobaczcie, jaki kolor ma moja tęczówka. Wow. I poczyszczę makijaż z tej strony i zaraz wrócimy do następnego oczka. Dla mnie to jest mistrzostwo świata, jak te cienie się łączą, jak te cienie się blendują, jak one ze sobą grają i jak one ze sobą fajnie przechodzą jeden w drugi. Wow. Powiem jeszcze jedno, że tymi cieniami mi się pracuje naprawdę bardzo sprawnie i bardzo łatwo. Oczywiście jest to kwestia też wprawy, ja dużo jednak maluję Jakby dużo używam kolorów, dużo blenduję, dużo takiego, wiecie, przechodzenia między kolorami. Natomiast naprawdę te cienie z łatwością się blendują i z łatwością przechodzą jeden w drugi. No ja jestem zakochana po prostu. Kolejna paleta, w której jestem zakochana. Dobra, koniec gadania, idę do drugiego oka. No dobrze. Oko jest mega kolorowe, słuchajcie, mega kolorowe cienie są cudowne. Paletka More Lova daje radę. Aczkolwiek przez moment się zastanawiałam, czy by nie dodać czegoś na przykład z brązowego cukru, żeby troszeczkę nie wytonować tego makijażu, a później sobie pomyślałam, ale dlaczego? Może być od czasu do czasu szaleństwo, totalne szaleństwo na oczach. Niech tak zostanie. Także ja za chwilę wytuszuję jeszcze rzęsy, wykonturuję buźkę, coś nałożę na usta i wrócę do Was już gotowa. Zobaczymy, jak to finalnie wygląda. Powracam do Was jeszcze przed ubraniem sztucznych rzęs. Słuchajcie, bez sztucznych rzęs też ten makijaż wygląda całkiem fajnie. Jest kolorowe oko. Zauważcie jeszcze, jak dużo jakby procent stanowi dokończony makijaż, czyli wykonturowana buzia, coś fajnego na ustach, jakaś fryzura do tego, powiedzmy, ja nie mam dzisiaj nie wiadomo jakiej fryzury, po prostu rozpuściłam włosy, te włosy nie są może jakieś tam najświeższej świeżości, że tak powiem, bo są już wczorajsze, <laughs> natomiast coś tam przy buzi się dzieje. Oko może nie jest nie wiadomo jak podkreślone, bo nie ma sztucznych rzęs, ale mimo wszystko makijaż uważam prezentuje się dosyć fajnie. I teraz tak, na ustach, bo pewnie będzie o to pytanie, mam kredko-pomadkę właściwie od My Secret. Słuchajcie, nie wiem, jaki to jest kolor, przysięgam, bo to jest po prostu ogryzek tej kredeczki My Secret, natomiast ona mi się bardzo fajnie sprawdza, tak jak widać zresztą, bo już jej prawie nie ma. Muszę sobie chyba kupić, tylko właśnie powiem Wam, że nie bardzo wiem, jaki to jest kolor. Mam tu napisane 05 albo 03. No dobra. Fakt, jest to oszustwo. Fakt, to nie są moje rzęsy. Fakt, makijaż wygląda o niebo lepiej. No i cóż poradzić, tak jest. Słuchajcie, od pewnego czasu zaczęłam naklejać sobie, doklejać sobie takie połóweczki rzęs i rzeczywiście Nawet mi się to podoba. Słuchajcie, ja nienawidzę w ogóle kleić całości rzęs. Mam wrażenie, że po prostu mi coś się przylepiło do powiek i obciąża mi te powieki. I naprawdę nie lubię tego efektu. Wizualny jest piękny, natomiast nie lubię tego nosić jakby na oczach. I od jakiegoś czasu, ja już mówiłam w poprzednim filmiku, że używam właśnie połóweczek i te połóweczki mi się sprawdzają. No efekt jest dużo fajniejszy niż przed nałożeniem rzęs, to muszę przyznać. Także Wy to pewnie też widzicie. Ja jeszcze spojrzę sobie do lusterka, no wygląda to obłędnie. Podsumowanie, <laughs> słuchajcie, no ja już nawet nie wiem, co podsumowywać tutaj, bo nie mam złego słowa tutaj do powiedzenia. Wszystko cudowne, cudowne, ja zresztą mówiłam w trakcie filmu, cudownie się cienie blendują, cudowna jakość, cudowna pigmentacja, te błyski po prostu pięknie przychodzą jedne w drugie, nic nie mam złego do powiedzenia. Także oczywiście nie jest to paleta, którą, ponieważ jest mocno kolorowa, natomiast nie ma ciemnych jakby cieni, więc nie jest to paleta taka, wiecie, do używania jako jedna paleta na co dzień i tak dalej, to absolutnie nie. Natomiast świetna, jeśli chodzi o uzupełnienie kolekcji. Powiem tak, ze wszystkich tych czterech małych paletek, czyli More Lova, Brązowy Cukier, Gorączka Złota i Fiolety, to te dwie, czyli Brązowy Cukier i More Lova, to są moi zdecydowani faworyci. Jeśli chodzi o złoto, to oczywiście też, natomiast powiem Wam, że mam problem z fioletami. To są tak obłędnie piękne kolory, a tak po prostu brzydko wyglądają na moich oczach. Zobaczcie, ten kolorek, kolor sezonu, no przepiękny, fioletowy, taki fioletowo-niebieski kolor, szkiełko, cudo, kryształ, cudo, piękne kolory, a u siebie na oku próbowałam zrobić z tego makijaż, totalna kupa moja, tęczówka gdzieś ginie, w ogóle wow, wow na nie, jeśli chodzi o kolory, dla mnie oczywiście, więc powiem tak, na razie ją odłożyłam i na razie jestem na nią zła, dlatego że są tak piękne kolory, a tak bardzo mi nie pasują. Oczywiście jest też kruszec, agat, wiola, to być może będzie jakby dla mnie dobre, natomiast ten kolor sezonu i szkiełko tak bardzo mi się podobają i tak bardzo chciałam z tego piękny makijaż wymalować, ale na mnie nie wyglądało to dobrze, więc na razie odłożyłam i czeka, aż mi przejdzie. Piszcie, czy chcecie taki kiepski makijaż, który na mnie kiepsko wygląda też, żebym zrobiła dla Was. Bo wiecie, to nie jest tak, że my zawsze robiąc makijaż Jakby z kolorami i z makijażem trafimy w dziesiątkę. Bo czasami jest tak, że coś próbujesz, pięknie wygląda w opakowaniu, pięknie wygląda kolor, a na tobie nie bardzo, więc może chcecie też taki makijaż, który nie do końca mi się podoba, a który chcecie zobaczyć. Piszcie w komentarzach. Natomiast taką kolejną paletkę chyba będę rozpracowywać dla Was brązowy cukier. Także piszcie, czy chcecie, czy nie chcecie. Życzę Wam miłego dzionka. Oczywiście subskrybujcie, komentujcie, koniecznie komentujcie, bo wiecie, że ja to kocham, prawda? Tak, widzimy się u mnie na Instagramie, Makeup After 40, zapraszam na stories, zapraszam na live'y. Live'y w przyszłym tygodniu już będą, także widzimy się niedługo. Miłego dzionka i trzymajcie się.